Witam, chciałem pokazać teraz taki filmik. To będzie taki zbiorczy, jak rosną żółciaki siarkowe. Chciałem pokazać jednego. Tak, ten będzie piękny za niedługo do zbioru. Idziemy szukać dalej. Znaczy wiem, że są, więc zaraz będę pokazywał następne. Więc pauzuję. No, tu zbliżamy się do następnych. O, te już piękne. Można powiedzieć, że do zbioru są. Proszę zobaczyć. No, także z tej strony też, to też do zbioru. Pasowałoby zebrać. A zostawiłem je wcześniej właśnie do... Sprawdzimy tylko. No idealne. Po prostu idealne. Dobra, pauzujemy i szukamy dalej. W sumie niepotrzebnie zatrzymałem, bo wystarczyło się obrócić i podejść do kolejnych. Te są mniejsze, ale mocno się rozbudują na pewno. Z tej strony nie widzę. No ale tutaj są. Proszę zobaczyć. Dobra, poszukamy jeszcze. I kolejne, które mamy też, no po prostu są super. Też do zbioru się mogą nadawać jak najbardziej. To popatrzymy. Jeżeli nic nie znajdziemy, to zakończymy film, a jeżeli coś jeszcze znajdę, to dodamy. Jeszcze tutaj jeden owocnik. Z tymi żółciakami to jest tak, że nie zawsze na tym samym drzewie potrafią rosnąć, więc to, że w tamtym roku był, bo akurat teraz miałem kilka takich miejsc, gdzie był, to w tym roku tak nie jest. Ale na pobliskich innych drzewach mi się potrafiło. Ale zobaczcie, ile oznaczonych drzew, więc... Ale tam jak, o, wy patrzycie, tam byliśmy. Zaraz wam pokażę zbliżenie.
O, tam go powinniście widzieć. To jest żółciak, tylko stąd słabo go na tym cyfrowym zbliżeniu można zobaczyć. Także jakby tu jeszcze pospacerował, to pewnie kilka sztuk by znalazł, ale jest co jest. Także pozdrawiam, kotlety mielone będą jak znalazł. No i zapraszam wszystkich do zbierania. I polecam go naprawdę szczerze, jest bardzo pyszny. Pamiętaj, żeby go wcześniej obgotować te 15-20 minut w wodzie osolonej. Można dorzucić kostkę jakąś bulionową, z tą kostką obgotować. No a potem mielenie i można go potem zmielić. Dodać cebuli podsmażonej na maśle. Można dodać, ja tam dodawałem jeszcze pietruszki. No oczywiście przyprawy, sól, pieprz, żeby jakiś smak był tego grzybka. Wegety dla tych, co, żeby nie było wojny, to dla tych, co chcą, to żeby była naturalna wegeta. Ci, co dla nich obojętne, to może być wegeta sztuczna. Znaczy nie sztuczna, tylko przemysłowa, taka kupowana. O, tutaj mamy jeszcze, a tutaj byliśmy, dobra, tutaj byliśmy. No i tyle. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania moich filmików. Jeżeli się komuś podoba, no to super, to się cieszę. A jeżeli komuś nie, no to nic nie zrobisz. Pozdrawiam.